Dzień dobry, witam wszystkich spod znaku raka w czytaniu na lipiec dwa tysiące siedemnastego roku. Miło mi spotkać się z Państwem po raz kolejny. No i cóż tu mogę powiedzieć? Przede wszystkim to... A, ogłoszenie najpierw. Państwo zapewne wiecie, że ja gratisowo odpowiadałam na jedno konkretne pytanie, które mi Państwo zadawaliście mailowo. Natomiast no, na początku nie zwracałam na to uwagi, ale tu troszeczkę się sytuacja zaczęła eskalować, w związku z tym muszę to uciąć, bo zaczynam dostawać maile wysyłane spod innych adresów mailowych od tych samych osób z zadawanymi pytaniami kolejnymi, tak, żebym na nie odpowiadała gratis. Przykro mi, no, no jak tak, oczywiście to nie dotyczy wszystkich, absolutnie, bo, bo tutaj gros Państwa, no to normalnie, tak, podeszło do sprawy. Odpowiedziałam, każdy zadowolony, dostałam maile z podziękowaniem i wszystko w porządku. No ale jak to zwykle, zawsze się jakieś czarne owieczki trafią. W związku z tym zmieniam teraz um, zasady. Owszem, możecie mi Państwo zadawać to jedno konkretne pytanie, bardzo proszę o te pytania, ale e, nie będzie to gratis. Będę prosiła o e, dokonanie przelewu w wysokości dwudziestu złotych. Myślę, że to nie jest olbrzymia kwota, a jednocześnie jest zaporowa dla tych, którzy sobie tak od po prostu piszą do mnie maile spod, spod różnych skrzynek mailowych, adresów mailowych. Natomiast działalność charytatywną będę kontynuować na takiej zasadzie, że spośród subskrybentów kanału będę wybierać osoby, którym będę robić czytania rozszerzone całkowicie gratis. Oczywiście będę na, no nie wiem, niki, tak, tych osób publikować na YouTubie i wtedy proszę taką osobę wylosowaną o przysłanie mi maila z pytaniem, z pytaniami, czy oczywiście datą urodzenia. Mój mail Wiktoria przez V i dwa A na końcu, teraz cyferki dziewięć osiem siedem sześć pięć małpa gmail kropka com. I to wszystko, co mam Państwu tutaj do powiedzenia w tej kwestii. Przechodzę teraz do czytania dla wszystkich Państwa spod znaku raka. Proszę Państwa, myślę, że lipiec dla Państwa będzie pewnego rodzaju czasem rozliczenia się z przeszłością i z tymi wszystkimi rzeczami, które pojawiły się w Państwa życiu kiedyś tam i teraz przyjdzie na to jakby czas rozliczenia, czas zapłaty. Za wszystko to, co się zrobiło dobrze, otrzyma się wynagrodzenie. No niestety za to, co się zrobiło nie do końca dobrze, przyjdzie nam zapłacić, Państwu zapłacić. Oczywiście dla każdego będzie to inna sytuacja, tak?
Dlaczego tak mówię? Dlatego, że... A nie, może najpierw te trzy karty tutaj z boku. Dlaczego tak powiedziałam? Dlatego, że przede wszystkim mam tutaj ósemkę mieczy, czyli natłok sytuacji, które Państwa osaczały, tak? Czy to intrygi obcych osób, czy to niezręczne sytuacje w pracy, takie knucie po prostu, czy, czy plotkowanie. Takie rzeczy, coś, coś wkoło Was zaplątał, oplątał po prostu jak, jak pajączek muszkę taką siecią. I w tym momencie miesiąc lipiec będzie dla Państwa wyrwaniem się z tego, z tego, z tej matni, dlatego że mam e, koło fortuny. Czyli tu jest kompletna odmiana losu. W, ten, w tę całą sprawę, w sprawy będzie, myślę, że osobą dla Państwa pomocną. Osoba o charakterze królowej buław, tak? No oczywiście może to być mężczyzna, król buław. Osoba spod, o, o takim ognistym charakterze, bardzo elokwentna, bardzo przebojowa, dobrze wyglądająca. Jeżeli chodzi o zawody, może to ta karta symbolizować wszystkich radców prawnych, może symbolizować notariuszy, czyli nie, nie te osoby tutaj typu policja, sąd czy, czy jakiś tam inny adwokat, ale właśnie no tutaj ten, ten szczebelek, ja nie powiem, no, no nie niżej, ale właśnie takich tych zawodów doradczych, tak? Więc jeśli Państwo tu się będziecie musieli wyplątać z jakiejś sytuacji, to takowy doradca w lipcu się pojawi i myślę, że wiele dobrego tutaj Wasze życie wniesie. Do przeszłości, czyli jakby tu zaszłości z, z maja, czerwca, odchodzi mi as kielichów, czyli uwiązaliście się Państwo w jakiś związek, który może, jeśli mówimy o związkach, który nie do końca tutaj był legalny, tak? No i teraz być może Wy byście się chcieli już wyrwać z tego wszystkiego, dlatego że symbolizuje Was karta, w tym miesiącu karta diabła, czyli osoby, która musi rozliczyć się z przeszłością, zmierzyć ze swoimi własnymi cieniami, ze sprawkami innych osób i tutaj jakby z tych pęt się uwolnić. Myślę, że tutaj ta relacja nie do końca Państwu posłużyła, może dobrze się zapowiadało, a nie do końca dobrze jest. Jeśli chodzi o takie związki legalne, partnerskie, to może zachodzić konieczność rozwiązania tego na drodze prawnej, bo w Państwa tu umyśle jest Królowa Mieczy. Podświadomość podpowiada, tak, ja mam moc do tego, żeby tutaj się, że tak powiem, z tego wszystkiego wyplątać, żeby, żeby w końcu wszystkie tutaj sprawy administracyjne, prawne zakończyć. Karta, która Wam tutaj, proszę Państwa, pomaga lub przeszkadza, znowu, to jest karta płacenia, tak? Czyli albo jakieś podziały majątku, albo po prostu przekazanie komuś, no, I tutaj jakby podział majątku, czyli w sensie albo pieniędzy, tak? W sensie takim materialnym. Natomiast też to może być w takiej kwestii po prostu mentalnej, że no niestety tu jakiś to, te, romans, krótko mówiąc, wyszedł na jaw, no i teraz trzeba będzie za to zapłacić, tak? No bo ucierpi na tym rodzina, ucierpi sami Państwo na tym ucierpicie. Więc, um, więc tego typu tutaj miesiąc, miesiąc rozliczeń mi się zaznacza. To może zadziałać zupełnie odwrotnie, że to Państwa jakby tutaj partner, tak, uwikłał się w jakieś tam e, niefajne rzeczy e, i teraz jemu przyjdzie zapłacić, a Wy e, tutaj jakby będziecie mm, beneficjentami tej całej sytuacji, no bo, no bo w końcu prawda wyjdzie na jaw. Więc tutaj tak jakby to, to w drugą stronę troszeczkę też może zadziałać, ale to jest czytanie mm, dla Was, drogie moje kochane raki. W najbliższej przyszłości <clears throat> pojawiacie mi się Państwo w cesarskiej energii. Co to znaczy? To znaczy, że uda się tutaj w lipcu, bo to będzie tak, no pół lipca, końcówka lipca, tak, ta najbliższa przyszłość, ale Arkana Wielkie może się rozciągnąć na trzy miesiące. Uda się Państwu rozprawić z tymi wszystkimi sprawami, przeboleć, przełknąć, czy, czy po prostu uporządkować, tak, płacąc za coś, dając pieniądze, czy, czy jakoś łagodząc sytuację na zasadzie jakichś porozumień. Pojawiacie mi się tu Państwo w cesarskiej energii. Jeżeli to czytanie miałabym czytać jako dotyczące pracy, to ta nowa praca, która się tam pojawiła, jakby tutaj do końca nie, nie, nie spełniła Państwa oczekiwań, albo, albo Państwo nie podpisaliście takiej umowy, tak, czyli obiecywano Wam więcej, dostaliście mniej, ale teraz na, przyjdzie czas, że w końcu jakby tu dopniecie swego i zostanie Wam zapłacone wszystko to, na co zasługujecie, no bo jest ta cesarska energia, czyli albo na, na, na Państwa drodze pojawi się osoba, która będzie bardzo, bardzo pomocna i uda się te wszystkie sprawy pozałatwiać, albo to Państwo staniecie w cesarskiej energii, to Państwo awansujecie, dostaniecie wyższe stanowiska. Co dla kogo jest wyższym stanowiskiem, tak? Obojętnie, no jeden chce być prezesem firmy, a drugi, no nie wiem, główną księgową, prawda? Więc, więc tutaj jakby pod tym względem super. Dla osób prowadzących działalność gospodarczą jakby jest to możliwość takowej działalności otworzenia po tutaj przejściu procedur jakichś.
Jak sobie Państwo z tym radzicie? Dobrze sobie radzicie, bo jesteście w swojej własnej energii, czyli królowej lub króla kielichów i to jest Państwa energia, energia raka. Więc jakby tutaj tą swoją taką łagodnością, normalnością, poszanowaniem innych osób uda się wszystko fajnie pozałatwiać, zwłaszcza że otoczenie piękne, sprzyjające, wsparcie od rodziny, od znajomych, czas miłych spotkań, nawet takiej nostalgii, tak, i, i wspólnego wspominania, o jak to fajnie było kiedyś tam, jak żeśmy zrobili coś tam, coś tam. I naprawdę Państwo na takie właśnie te zmiany lipcowe macie bardzo wielką ochotę. Z jednej strony troszkę się tego boicie, bo to jest, to są, to są buławy. Tutaj trzeba będzie jeszcze przejść, karta przejścia, karta zmiany. Po tym wszystkim, od czego się tutaj uwalniacie, jest karta zmiany i to jest zmiana na lepsze, tak? Ale jeszcze jakieś działania ku temu, <clears throat> ku dokonaniu się tej zmiany trzeba będzie podjąć. Miesiąc kończy się Państwu piękną energią rycerza kielichów, czyli jakby opuszczacie Państwo cały lipiec, będąc w swoim własnym żywiole. Jedna interpretacja i tutaj jakby ta równowaga zostaje odzyskana, zachowana i przechodzimy dalej. Ale też mam dwójkę mieczy, bo tak sobie dociągnęłam tutaj. I druga interpretacja tych kart to w Waszym życiu może pojawić się osoba, która będzie mieć zadatki na bycie stałym partnerem, stałą partnerką. A i znowu raki zostaną tutaj postawione pod, pod, takim, pod taką decyzją, przed taką decyzją, tak? Czy w to wchodzić, czy, to, czy w to nie wchodzić. Może tutaj właśnie zrażeni tym, co się zdarzyło w przeszłości, będziecie mieć właśnie takie wahania i obiekcje, czy tej zmiany wynikającej z siódemki buław dokonać, czy nie dokonywać. I zaznaczy mi się takie tutaj, zaznacza mi się tutaj u Państwa takowe właśnie e, wahanie. Ale tak jak powiedziałam, pełne wsparcie z rodziny, z otoczenia jest, swoja własna energia jest, podwyżki, awanse, uporządkowanie spraw nawet na drodze prawnej jest, pozbycie się balastu ciążącego z przeszłości, z, z, wpływ e, miesięcy, rozliczenie wszystkich spraw. Także no myślę, że będzie to miesiąc dla Państwa jak najbardziej e, korzystny, tak? Miesiąc tutaj uporządkowania i może odpoczynku przed, e, chociaż lipiec to już wakacje. Ale może ktoś w sierpniu pojedzie. No dobra, dziękuję, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam za miesiąc.